Dzień dobry. Po fascynującym wykładzie na temat historii szkolnictwa w Łańcucie, który przybliżył nam rozwój edukacji w tym regionie, mamy przyjemność gościć prelegentkę, panią Annę Urbańską, specjalistkę w dziedzinie historii edukacji. W trakcie wykładu dowiedzieliśmy się o kluczowych momentach i postaciach, które kształtowały lokalny system oświaty, a także o wyzwaniach, przed którymi stała edukacja na przestrzeni lat. W ramach kontynuacji naszej rozmowy chcielibyśmy zagłębić niektóre aspekty. Porozmawiamy o wpływie historycznych wydarzeń na dzisiejszy kształt szkolnictwa w Łańcucie, a także o przyszłość edukacji w tym mieście. Moje pierwsze pytanie do Pani. W jaki sposób na przestrzeni, powiedzmy, ostatnich stu lat kształtowało się szkolnictwo i co doprowadziło, jakie zmiany doprowadziły do tego obrazu, który mamy dzisiaj w obecnych szkołach?
Te zmiany, które wpływały na to szkolnictwo, które mamy w tej chwili, one zaczęły się już bardzo dawno temu. Największe zmiany, wiadomo, zaszły po drugiej wojnie światowej, wtedy kiedy zmienił się w Polsce ustrój, kiedy w Łańcucie zaczęto kłaść nacisk na szkolnictwo zawodowe. Wcześniej to szkolnictwo zawodowe bardzo powoli się rozwijało w Łańcucie. Po drugiej wojnie światowej zaczynało rozwijać się porządnie. Powstało wiele szkół, tworzono wiele kierunków zawodowych, ale wiemy, że na początku dwudziestego wieku przymiarki do tego szkolnictwa zawodowego były bardzo duże. Tutaj bardzo dużo pieniędzy szło na to, żeby to szkolnictwo rozbudowywać, żeby te szkoły zawodowe funkcjonowały. W narodzie jakoś nie było chęci wielkiej, żeby do tych szkół posyłać młodzież. Młodzież się nie paliła do tych szkół zawodowych. Wiemy, że na początku dziewiętnastego wieku, dwudziestego wieku, przepraszam, funkcjonowała szkoła tkacka w Łańcucie. Ona bardzo duże nakłady pieniędzy były, pieniędzy dużo na tą szkołę szło, szło, budynki nowe powstawały, chęci nie było. Uczniów było bardzo niewiele, ta szkoła się powoli rozwijała i w końcu, w końcu została zamknięta po niewielu latach funkcjonowania tak naprawdę. Więc jeżeli chodzi o te zmiany, no to największą zmianą po drugiej wojnie światowej jest to, że ten, ten, ten rozwój szkolnictwa zawodowego w Łańcucie tutaj. Wcześniej to szkolnictwo kształtowało się, tak naprawdę szkolnictwo w Łańcucie kształtowało się od piętnastego wieku, więc każdy etap powstawania tych szkół kolejnych był dla naszego szkolnictwa łańcuckiego bardzo ważny. Te pierwsze szkoły parafialne, pierwsze szkoły w dziewiętnastym wieku, szkoły trywialne, to już ten rozwój tego szkolnictwa podstawowego w dziewiętnastym wieku, bardzo ważna, bardzo istotna rzecz.
No i na początku dwudziestego wieku rozwój szkolnictwa średniego również. To wszystko kształtowało to nasze szkolnictwo, tak jak wygląda w tej chwili. Te budynki, które mamy w tej chwili, w których, w których są szkoły, to te budynki powstawały w dziewiętnastym wieku. Te szkoły istniały w tych budynkach od samego początku. Szkoła podstawowa przy ulicy Piłsudskiego od samego początku w tym budynku jest szkoła, od samego początku tego budy- istnienia tego budynku. Gimnazjum i liceum imienia Henryka Sienkiewicza w tej chwili jest pierwszym liceum. Więc od początku swojego istnienia funkcjonuje fantastycznie i do tej pory jest jedną z bardzo dobrych szkół, prawda, w Łańcucie. Te przymiarki, szkoła ekonomiczna, prawda, przymiarki do utworzenia tej szkoły w trzydziestym dziewiątym roku, utworzenie jej w czterdziestym pierwszym i funkcjonuje do dzisiaj, prawda? Więc to, szko- to szkolnictwo w, naszej szko- w naszym mieście na przestrzeni lat kształtowało się. Każdy etap, tak jak powiedziałam, każdy etap rozwoju tego szkolnictwa jest istotny.
Wspominała Pani podczas wykładu o Bolesławie Żardeckim. Chciałbym zapytać, jaki realny wkład ta osoba miała w tutaj szkolnictwo nasze regionalne?
Ogromny wkład. Bolesław Żardecki był mm, osobą niesamowicie o, otwartą na to właśnie, na to budowanie tego szkolnictwa tutaj u nas w regionie. Miał duże wpływy, był posłem, więc miał możliwości zdobywania środków finansowych na te szkoły. No i dążył do tego, żeby te szkoły głównie właśnie zawodowe powstawały tutaj u nas w regionie. Finansował szkołę tkacką, finansował szkołę gospodyń wiejskich w Albigowej. No i dzięki niemu powstało pierwsze, pierwsza szkoła średnia w Łańcucie, czyli gimnazjum, na początku prywatne gimnazjum imienia Stanisława Kostki, pod wezwaniem Stanisława Kostki, przepraszam. Później z, te, z tej szkoły powstało dzisiejsze pierwsze liceum. Więc Żardecki bardzo, bardzo ważna postać dla naszego szkolnictwa.
Podczas wykładu wspominała Pani również o tym, jak uczniowie musieli pokonywać nieraz w trzydziestostopniowym mrozie drogę do szkoły. Opowiadała Pani o tym, jak niechętnie rodzice posyłali swoich uczniów, swoich potomnych do szkoły. Jak nieraz nie starczało pieniędzy na lepsze obuwie, często ubrania były po starszym rodzeństwie. Proszę opowiedzieć coś nieco jeszcze na ten temat.
Do szkoły, chodzenie do szkoły to był przywilej.
Dzieci chciały chodzić do szkoły, paliły się do tego, rodzice nie, nie byli chętni na przestrzeni lat, nawet jeszcze w dwudziestym wieku tak to wyglądało. Szkolnictwo miało u nas, no zwłaszcza w naszym rejonie, w Galicji, bardzo pod górkę. Rodzice byli niechętni z tego względu, że ciągle bali się dodatkowych kosztów. Często niejednokrotnie wstydzili się tego, że dzieci nie mają butów, że nie mają ubrania, nie mają w czym pójść do tej szkoły. Wiadomo było, że zdjęcia są robione czasami, tutaj mamy zdjęcia, prawda, z, ze starych szkół. Rodzice się wstydzili tego, jak te dzieci wyglądają, że nie mają butów. Często posyłali do, dzieci do szkoły w butach za dużych, w butach po ojcu, w butach po starszej siostrze. Tam, prawda, czytaliśmy fragment, gdzie chłopiec e, mówił, że dwanaście, dwanaście lat starsza siostra, prawda, buty mu użyczyła. E, także e, dzieci nie miały warunków, dzieci miały daleko do szkoły. W mrozie, przez śniegi, ciężko było iść, prawda, pięć kilometrów w jedną stronę do szkoły albo czas, często i więcej. Nie było e, pieniędzy na materiały, nie było pieniędzy na e, podręczniki. Poza tym w domu zawsze było strasznie dużo pracy. Trzeba było pomagać przy młodszym rodzeństwie, paść krowy, paść kozy, pomagać przy gotowaniu, pomagać przy, przy gospodarczych budynkach, pomagać finansowo również, bo dzieci były do pracy wysyłane, niejednokrotnie do służenia, nawet w dworze czy gdzieś indziej, więc dzieci były potrzebne, prawda? One nie mogły być wysyłane na wiele tygodni, wiele dni do, do szkoły, bo, bo przez ten czas nie pracowały. Więc to szkolnictwo właśnie z tego względu miało niejednokrotnie pod górkę.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Bardzo przyjemnie słuchało się Pani wykładu. Uważam, że historię trzeba przekazywać z pokolenia na pokolenie, żeby nie, nie zanikała. Prowadzi też tutaj Pani pewien Instytut Pamięci, jakby nie patrzeć. Tutaj gromadzona jest historia sprzed lat. Można przyjść tutaj na poddasze Biblioteki Miejskiej w Łańcucie, pooglądać ciekawe ekspozycje, poczytać w starych kronikach, jak to kiedyś wyglądało, obejrzeć ciekawe eksponaty i porozmawiać z, tutaj z, myślę, bardzo kompetentną.
Dobrze powiedziałeś, to jest taki punkt gromadzenia historii właśnie, punkt gromadzenia pamięci o dawnym Łańcucie, o mieszkańcach Łańcucia, Łańcuta i z tej historii my wychodzimy, prawda?
Tak.
Więc my kiedyś, nasi rodzice i my będziemy kiedyś tą historię tworzyć. Miejmy nadzieję, że w tych, za ileś tam lat te, to, to miejsce będzie dalej funkcjonować i będzie opowiadać naszą historię.
Bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję.
Co najbardziej spodobało Ci się na dzisiejszym wykładzie? Co najbardziej zapadło Ci w pamięć?
No najbardziej to mi się spodobała historia Łańcuta i szkół. Jak to wszystko działało podczas wojny, jakie były y, różne tam właśnie konsekwencje nauczania w trakcie wojny. Najbardziej mi się to właśnie spodobało. Nie wiedziałem, że Łańcut kiedyś, y, że powiat Łańcuta obejmował tak wielki teren, że Leżajsk y, oraz Przeworsk. No i ogólnie no to ciekawe bardzo i polecam każdemu.
E, W sumie cała historia Łańcuta, no całokształt tego i w sumie jak tam było za tamtych czasów, jak szkoły budowano i jak to było w tych pierwszych wojnach, jak to się ta szkolnictwo rozbudowało całkowicie.
Czy pamiętasz jakiś szczegół, o którym dzisiaj była mowa na temat naszej szkoły?
O naszej szkoły, no to że siostry, siostry prowadziły naszą szkołę kiedyś, że później już zakończono, że zakończono, że siostry już nie prowadziły i powstały w sumie inne kierunki też, bardziej, które są bardziej w naszych teraz szkole.